Załadowani byli po brzegi.
Dzień dobry. Patrz jak ładnie. Dobrze idzie?
Zajebiście.
Kurde, stary.
Dobra, mieliśmy jechać na Częstochowę, ale udało nam się dalej i jesteśmy okolice Katowic, tak Bartek?
Tak, tak, tak.
Okolice Katowic właśnie. I żeby łapać na Kraków, zarąbista kurde tabliczka. I nie wiemy gdzie łapać, bo zostaliśmy tak troszkę lipka trochę wysadzeni.
Wpisujcie wysadzik. <laughs> Jedziemy. Jak można, kurde, być za naszym rządem? No oczywiście, że Korwin, no. Jeżeli państwo...
A ty o polityce gadasz.
No.
No ja wyłączam tą kamerę. Jesteśmy dwieście dwadzieścia kilometrów od domu, a do Rzeszowa mamy... Ile mamy do Rzeszowa?
To!
sto. sto mamy do Rzeszowa. I nie wiemy jak się tam dostać. Jesteśmy... A czekaj, ja to muszę nagrać. Tu jesteśmy! Nie wiem gdzie jesteśmy! Szliśmy ulicą, ale to jest taki trochę przypał. Ogólnie za to, co teraz my robimy, chyba nie ma mandatu.
Nie.
Za to nie, ale jakbyśmy byli po drugiej, jakbyśmy byli po drugiej stronie tutaj, to jest pięćdziesiąt złotych mandatu, jeśli się nie mylę, nie wiem.
Tak, tak.
pięćdziesiąt złotych mandatu.
Przeżyjemy. Mogło być gorzej.
Dobra, ku naszemu zaskoczeniu, przenajświętszym zaskoczeniu, jesteśmy w Zakopanem. Jak teraz sobie widzicie, Zakopanem.
Zakopanem.
Przechodzimy w lewo, czy jak to jest w prawo?
Tam, prosto.
Dobra. E, jeżeli teraz widzicie mapę, mieliśmy jechać w Bieszczady, a jesteśmy w Zakopanem, to mamy kawałek do odbicia. A że Bartek chciał zobaczyć Zakopane, to jesteśmy w Zakopane.
<laughs>
Zakopanem. No.
Zakopanem.
Teraz jak widzicie mapę, chcemy przez Bukowinę Tatrzańską i ciągle na wschód kierować się na Jezioro Solińskie, które jest godzina która? Powiedz mi, która jest godzina. Ja, ja, dobra.
Yy, prawie osiemnasta.
Krzysiu? Brat do mnie dzwonił.
osiemnasta jest, no.
Jest osiemnasta i my dzisiaj jeszcze chcemy tam być. Czyli to jest około dwieście kilometrów, ale no zobaczymy.
Jedziemy autobusem na stopa, powiedz.
Jedziemy autobusem na stopa. Powiedz to.
Zajebiście.
Przewodniki tatrzańskie już nie miałyśmy za co wrócić.
<laughs> Rozumiemy, dobrze.
Rozumiemy. To co, powodzenia, dziękuję.
Miłego wieczoru. Czekaj, stop, stop, stop bus. O, nawet, nawet go nie łapaliśmy, podjechał, tak tylko kiwnął, że wsiadajcie chłopaki.
Bus stop. Pokaż ten. Y...
Tu są góry. Uwaga, teraz będę pokazywał. Tam, tam po drugiej stronie nic nie widać. Mogę, czekajcie, tutaj nic nie widać. Tutaj tak, troszeczkę widać. Troszeczkę widać.
Granica państwa.
Troszeczkę widać.
Tam są góry. Zajebiście wysokie.
Bartek też nagrywa.
Nie no, chyba nie, po prostu żeśmy wsiedli nawet.
Aha, no.
Ale wiadomo było, że chyba nie musimy płacić, bo on tak machnął ręką, żeby wbić.
No właśnie, żeby wsiadać, nie?
On the, on the, on the, on the roof getting high, high, high. Blow my smoke in the sky, still ignoring advice. On the
To jest namiot Bartka.
Bartek ma namiot.
A to jest mój namiot.
Posuń się ty kur...
Tu to jest Bartek. To jestem ja.
Pani przed
A. Tu jest, tu jest Bartek.
Smacznego.
Smacznego. Jest, jest przed szóstą.
Polsko.
Jest naprawdę wielki bajzer tutaj. Ale noc była jaka? Bardzo zimna. I ogólnie spałem na takim, na takiej górce. Ale na początku tego nie wyczułem, ale dopiero o godzinie czwartej dopiero wyczułem tą górkę. A teraz zabieram się za jedzenie i ogólnie Bartek mnie dzisiaj opuszcza. Jesteśmy w Nowym Targu i z, do Nowego Sącza jedziemy razem i z Nowego Sącza Bartek odbija do góry, a ja lecę na Bieszczady, czyli Bartek mi towarzyszył ponad jeden dzień i tak będzie się toczyła teraz podróż, że będę tylko sam, tak? Znaczy tylko sam, no sam będę.
Aż sam.
Aż sam.
Look who's back. Guess he found someone else's king.
Co?
Now you speak. Guess you're done with ignoring me. Save the speech and the written.
Ja wiem. Idź, idź, idź. Już mówię, już mówię, gdzie jestem, co ja robię. Czemu ta kamera tak lata wszędzie? Dobra, nie mam kamery na statywie, mam tylko w ręce, bo się przed chwilą kąpaliśmy. Tą ulicą niedługo będziemy jechać na stopa. I to jest droga na Nowy Sącz. I gdzieś za tymi drzewami jest przystanek, z którego będziemy łapać e, ten, na Nowy Sącz. Tak, jesteśmy w totalnym wypizdowie, za przeproszeniem, ale jakoś to damy radę. Tam jest jezioro, tam za Bartkiem.
Bartek jest. Tam jest jezioro. O, tam troszeczkę widać tego jeziora. Tak, ociupinkę, ociupinkę, ociupinkę. Na Nowy Sącz będziemy jechać na tą kartkę. I, i oby dalej, po prostu już pokazuję. O, na tą kartkę. Troszeczkę widać? Oby dalej, mam nadzieję, że trochę widać. Dobra, audio z odciula. Jestem w Gorlicach, nie mam statywu do kamery, bo mi się popsuł. Totalnie mi się tota- doszczętnie popsuł. Tam jest stacja, znaczy ten przystanek autobusowy. I łapię na oby dalej, tak? W kamizelce bardziej mi będzie widać, co której się wychylę. Ale no nic nie jedzie, tak? Nic nie jedzie. Teraz widzicie, teraz widzicie na mapie, gdzie jestem dokładnie. I w ogóle Bartek mnie opuścił, który musiał już wracać do domu, bo tam miał pracę w poniedziałek, czyli jutro, i dzisiaj jest niedziela. Chwila, chwila, o, auto jedzie, muszę zobaczyć. Czy może, czy może, może. Łapię tutaj na takiej drodze. To mają gdzie zjechać, ale ogólnie jak widać mam naprawdę dobry wgląd na to, kto jedzie, co jedzie i w ogóle. Ogólnie dużo motorów tutaj tędy jedzie, więc jak widzicie, ile aut jedzie, to możecie sobie pomyśleć, ile motorów jedzie. Stanąłem naprawdę na głupim miejscu. Mogę tutaj tą kamerę jakoś umocować?
You didn't trust me. How could you love me like you said?
Nie mogę. Dobra, mogę, super. Łapię dalej.
You said I was an embarrassment to you. Yeah, you let me know.
O, super, super, super.
But I
Do Jasła?
Cześć.
Jedziecie?
My, my stąd, ale ci kawałek na ten, na stację dalej.
Dobra, super. To ja tutaj się wpakuję.
A dokąd jedziesz?
W Bieszczady.
A, no to...
A my właśnie gadamy, że na Przemyśl byśmy pojechali, bo tak znak jest.
Tak.
Masz rację, że tędy lepiej, bo, bo tu jest jeszcze krótsza droga niby na Bieszczady jest na... jakbyś na Dukle jechał.
Przez te wioski, ta?
Tak, ale to tam koleżanka jechała, to nie ma szans się dostać.
No. Ta.
Tam mało co jeździ samochodów. No.
No.
A wcześniej stali na przystanku, taki trzech facetów machały, a nie bierzemy ich, niech stoją.
Tak.
Ale tu jak cię, dobra, ciebie.
Na pakę mnie mogli wziąć, nie? Dobra, dostałem się do Krosna dokładnie. Teraz może nie będę tak pokazywał, że nagrywam. Ale trochę poopowiadam, tak o, postawię kamerę i będę opowiadał. No i teraz na dół się kieruję, na so Sanok, nie wiem jak to się nazywa.
Patrzcie, na takiej drogie, na, na takiej drodze stoję. Tutaj, tam są światła, cały czas się zmieniają i są takie fale, tak jakby, czyli mam chwilę odpoczynku i chwilę łapania. A tutaj sobie zjeżdżają, prawda? A powiecie, dlaczego tu mają zjechać, prawda? Słuchajcie, w ogóle jest to trochę brudne. Dobra. A dlatego mają zjechać, bo tu jest stacja, która nie jest czynna. A jak jadą tamtędy, widzą, że stacja nie jest czynna i sobie mogę specjalnie, prawda... Specja- co ja specjalnie mogę sobie zrobić? Nie, po prostu mogę sobie tak stanąć po prostu, nie? Dobra, y, zaraz będzie kolejna fala, nie wiem, czy widać to. Dobra, nic nie nagrałem w tym aucie, co teraz jechałem, ale jestem już w Bro... Bra... Bresko? Bresko chyba tak się nazywa ta miejscowość. Już mi się w ogóle głos załamuje, nie wiem dlaczego. Na pewno to słyszycie troszeczkę. Teraz złapię, nie, nie będę teraz podnosił tej kamery, bo ona mi zaraz upadnie. A nie mam statywu, więc mam lipkę. Tak macham, żeby już z daleka mnie widzieli, że tu jestem. Nie nagrywałem wszystkiego, ale ogólnie od początku jadę chyba dwudziestoma dwoma stopami na ten moment. Jechałem totalnie po takich wioskach, które mnie podwoziły po prostu po takich kilka kilometrów. Ale dla mnie każdy kilometr to jest zbawienie, naprawdę. Dzisiaj chciałbym być w Bieszczadach, prawda? I rozbić swoje, swój namiot w jakimś polu bi- biwakowym, polu kempingowym, prawda? Ale no ciężko, ciężko może być. Boże, jaki ten karton jest poszarpany, ale od początku na nim jadę, do końca na nim jadę. Dobra. Teraz jest jakieś piętnaście minut po tej... Nie, przepraszam, jakie piętnaście? pięć minut po tej scenie, co przed chwilą widzieliście. I mogę powiedzieć tak, że średnie czekanie na stopa, jeżeli jestem w dobrym miejscu i stoję, to jest piętnaście minut, takie dwadzieścia, no. To w ogóle auta są rozpędzone, gdzie w ogóle zostałem wysadzony? W głupim miejscu, totalnie. Ja nie chcę mi się iść tam w dół.
Bad mind pre, but we not looking back. Bad men talk, but we don't feel that. All me hear your team speak of is copping this and that. The green, I mean a ting if they put you on your back. My grandfather died peacefully, as if his life was where it needed to be.
Dobrze, witam was w trzeci dzień tej podróży, czyli poniedziałek. Dzisiaj jest, teraz, dzisiaj jest poniedziałek, godzina siódma rano i od razu łapię na oby dalej z kamizelką, żeby mi było łatwiej widać, choć naprawdę to tyle daje, że nic. I oczywiście trzymam w ręce tą kamerę, bo się popsuła. Noc była zimna, bardzo zimna. Okej, pełne auto było, no nic. Ogólnie tutaj tak jeżdżą auta, że jedno jest na jedną minutę. Taka, taka, taka yy, zależność. O, o, coś się dzieje. No lipko, i teraz mam wolne na minutę, więc mogę coś poopowiadać. Co do nocy. E, muszę powiedzieć, że noc była cieplejsza niż poprzednia, ale też się trząsłem z samego rana jak cholera. Ogólnie bardzo polecam jeżdżenie pod namioty, to jest bardzo takie, taka, taka, taka rześka przygoda. E, o, jedzie kolejne auto, co, coś niesamowitego. Ja chyba muszę ciągle nagrywać, bo jakieś auto częściej przyjedzie. Dobra, i dostałem wiadomość, że dostanie się na tą Polaninę Caryńską i Polaninę wa coś tam. Weryńską? Nie, nie chcę was wprowadzić w błąd, ale macie teraz to na ekranie. Jest, graniczy z cudem wejście na nią, bo jest tyle ludzi, że to jest coś niesamowitego. A dlaczego jest tyle ludzi? Bo ludzie nie wyjeżdżają za granicę, tylko bo są różne te ataki terrorystyczne i się boją. Uwaga, łapię. Ale to, co chciałem zobaczyć, zobaczyłem i wracam tutaj jesienią yy, z kimś, bo samemu to jest tak, no niby fajnie, ale jednak do, do kogoś, kogo się zna, odezwać jest o wiele lepiej. Yy, spędziłem tutaj całą noc, więc mogę, za, mogę powiedzieć, że zaliczyłem Bieszczady. Yy, I co? I teraz yy, kieruję się na Rzeszów, potem na Katowice, potem na Kraków, potem na Częstochowę i potem do siebie na Wieluń. Yy, I to taki jest plan na dzisiaj. Jest dopiero po siódmej lekko i myślę, że tak no dzisiaj na pewno się tam dostanę, na pewno chcę na Rzeszów i później na A cztery, tak, tak będzie najszybciej, bo po wioskach jak teraz jechałem, to spędziłem naprawdę lipka, lipka, lipka to była. W ogóle jest taka śliczna pogoda, niebo jest totalnie bezchmurne, a jeśli jest jakaś chmura, to to jest taka kubka malutka, ale nie ma chmur. Może nie wiem, jaka teraz będzie scena ładna, bo teraz jest słońce, ja nie wiem, jak ta kamera się zachowuje, jak patrzę na słońce. O, ale tam są chmury, nie wiem, czy widać. O, nic nie jedzie. Że wszystko wskazuje na to, że te spodnie, które mam, czyli mam długie spodnie, Yy, trzeba będzie na pewno zmienić na krótkie, które już sobie przygotowałem. Przekładam kamerę na drugiej, do drugiej ręki. Które już sobie przygotowałem po prostu praktycznie na wierzchu i jestem przygotowany, ale teraz jest tak zimno, że aktualnie mam, nie mam gęsiej skórki, ale taką ala gęsią skórkę, ale mnie na, naprawdę strasznie pizga. Sam nie wierzę w to, co się stało, ale na raz, na raz mi się udało z, z tej Połoniny, po, Polańczy... Nie wiem, skąd ja przyjechałem, ale jestem w Rzeszowie. Taki kawał mi drogi mi się trafił, że przyjechałem na raz. Od siódmej trzydzieści i teraz jest godzina, czekajcie. Ja wam powiem, w ile ja dojechałem. Jest dziewiąta trzydzieści, w dwie godziny dojechałem. Czyli tak optymalnie myślę. A teraz jest tutaj przystanek. Tu jest przystanek, a tam na rondzie, pokażę, na prawo się zjeżdża. Oj, teraz za bardzo krzyczałem. Na prawo się zjeżdża na tą nową autostradę A cztery. A jeżeli się pojedzie prosto, to pojedzie się na Kraków, ale tą taką starszą. Nie wiem, i tak się dowiedziałem. I ten przystanek będzie chyba optymalny. A jak wyłączyłem kamerę tam ostatnio, to chyba dziesiąte auto następne mi się zatrzymało, więc super, super. A teraz nie wiem, jak tutaj przejść mam.
So I stay up all night long, yeah. So I'm just trying to find out what's wrong.
I zarąbiście. Zarąbisty Wieluń. Zarąbisty Wieluń. Dobra, teraz troszeczkę opowiem. Jestem ogólnie już w Częstochowie. Dostałem się tutaj na szóstym stopie. Ja, ja coś przeczytam jeszcze. Jest godzina w pół do czwartej. Ja przejechałem ponad czterysta kilometrów, tak myślę, że tyle jest. Bo z Częstochowy do Wielunia jest y, sześćdziesiąt jeden kilometrów. Znaczy tak ogólnie jak się wyjeżdża, tak sześćdziesiąt jeden kilometrów. A mam tu sobie coś takiego zapisane. Tak, moja droga, od samego początku dzisiaj, od godziny siódmej bardzo wieje, ja pierdzielę. To tak, Połonina, Rzeszów, Tarnów, Kraków, Dąbrowa Górnicza, Siewierz i teraz jestem w Częstochowie. Czyli Połonina, Rzeszów, Tarnów, Kraków, Dąbrowa Górnicza, Siewierz, Częstochowa. Częstochowa, teraz jestem w Częstochowie, czyli na siódmego stopa załapałem się na Częstochowę i teraz idę łapać tutaj tą taką kładką.
Tutaj taką tą niebiesko, to niebieskie, tutaj, tutaj, tutaj się idzie i tam się schodzi i tam na Castoramę i na Tesco się tam idzie gdzieś i tam się będzie łapać na Wieluń.
On the, on the, on the, on the roof getting high, high, high. Blow my smoke in the sky, still ignoring advice. On the roof getting high, sipping on my so cold. Live it up till I'm dead, ignorance in my head. Fuck whoever you are, I do it floats my boat. Blow my smoke in the sky.
Czekaj, nawet jeszcze... Czemu nagrywasz wtedy, kiedy nie jem? Niech widzą ludzie, jak jem.
Aha, dobra. Nie, czekaj, to powiedz kiedy.
<laughs> Dobra, już otwieram.
<laughs> Jesz już?